Nauka jest obszarem wolności.
Dziedzina, bez której dalej byśmy tłukli kamienie i krzesali ogień.
To jest coś, co napędza rzeczywistość.
Kojarzy mi się z czymś, co wydaje mi się, że rozumiem, ale tak naprawdę pod koniec mnie bardzo zaskakuje.
Pomysł się wziął od Franka Oppenheimera, który wymyślił eksploratorium i pierwsze takie centrum nauki powstało w San Francisco w latach sześćdziesiątych, żeby uczyć poprzez bezpośredni kontakt z doświadczeniem naukowym. Byłem w tym oryginalnym eksploratorium i strasznie mi się to podobało i tak sobie myślałem, ojej, no w Polsce nikt nigdy czegoś takiego przecież nie zbuduje.
Nawet jeśli myślałem, że mamy pięć, może dziesięć procent szans na samym początku, żeby to się udało, to bardzo mocno byłem skoncentrowany na tym, żeby te pięć czy dziesięć procent się urzeczywistniło. I patrzyłem w oczy osób, które, z którymi miałem pracować i zastanawiałem się, czy oni wierzą w to, że to powstanie.
Na samym początku nie zdawałem sobie sprawy, w ogóle nie, nie przypuszczałem nawet w marzeniach, nie byłem w stanie sobie jakoś tam zbudować obrazu instytucji takiej, jaką mamy dzisiaj.
Taką, taką sceną jest chyba, wydaje mi się, najmocniejszą wbicie pierwszej łopaty. Bo to był ten symboliczny moment, kiedy tu rosła ta trawa, najdroższy trawnik w Polsce, jeden z najdroższych w Europie, nad tunelem, nad samą Wisłą, strasznie droga ziemia. I przez długi czas wszyscy wątpili, czy naprawdę z tego projektu, który wygląda wizjonersko, coś będzie, czy to się urzeczywistni.
To wszystko tak rosło, rosło, rosło i, i chyba nie zdawałam sobie sprawy, że, że biorę udział w czymś wyjątkowym.
Widziałem, jak to wszystko się kształtowało, jak, jak ile trudności wiązało się z, z, ze skończeniem tego budynku. I myślę, że każdy z nas miał taki moment, kiedy myślał sobie, że to jest ciężkie i że może wcale się nie udać.
Nie pamiętam jednego takiego momentu, w którym wszystko by się zawaliło. Czy też... Natomiast pamiętam bardzo wiele momentów, w których ten projekt stał pod znakiem zapytania.
Ostatni taki dramatyczny moment to była powódź. Nie wiedzieliśmy, czy, czy, czy obliczenia się sprawdzą, czy nie zostanie to wszystko zalane. No wytrzymało.
Pierwszy raz zobaczyłem eksponaty już, już zainstalowane. To wtedy pomyślałem, tak, coś w końcu się otwieramy, <laughs> zaczyna to działać.
Najwspanialszym momentem było to, jak weszli tutaj ludzie. I to nawet nie ci ludzie, którzy weszli tu oficjalnie po otwarciu, tylko ci ludzie, którzy weszli tutaj na te próbne otwarcie.
I mieliśmy pierwszy kontakt ze zwiedzającymi, którzy po prostu przyszli i ja miałem okazję zobaczyć, że to wszystko, na co pracowali koledzy, na co myślę, że ja też w pewnym sensie trochę pracowałem, że to działa. Działa i przynosi ludziom ogromną frajdę. Tak.
Kiedy półtoraroczny chłopiec um, chodził dookoła eksponatu, który pokazuje ruch Ziemi dookoła Słońca. I kręcił tą Ziemią, i kręcił, i po prostu chodził tak dookoła, to było fantastyczne. On zafascynowany tym, jak to światło inaczej pada na tą kulę ziemską. Taki berbeć, tak? A jak już go to bawi i jak to czuje.
Fantastycznym momentem było, było jak wszedłem tutaj z moimi wnukami. To poczułem potworną, nieprzytomną frajdę.
Więc ta wystawa bez ludzkich emocji, bez tego, co się dzieje w nas, w zwiedzających, bez tego, co się dzieje między nami a tymi eksponatami, ona jest, ona jest pozbawiona życia. To jest, to jest smutny widok. Więc zdecydowanie wolę, kiedy publiczność psuje te eksponaty, my je ponownie naprawiamy, bo to jest prawdziwe życie.
Ta kolejka stojąca w strugach deszczu przed wejściem w pierwszy dzień yy, uświadomiła mi, że właściwie mamy coś do zaoferowania wyjątkowego, czego nie ma w Warszawie, pewnie w Polsce.
Centrum dostarcza rozrywki każdemu, od, od przedszkolaka do dorosłego, tak? Nie ma tutaj żadnych ograniczeń wiekowych, każdy znajdzie coś dla siebie.
Odkryłem to, że tak naprawdę ludzie bardzo lubią się dowiadywać wielu rzeczy. Ludzie w każdym wieku lubią się uczyć. I ludzi, ludzie chcą się uczyć i bardzo wiele ich można nauczyć. Nie ma znaczenia, czy mają pięć, piętnaście, pięćdziesiąt lat.
Chętnie sama korzystam i bawię się eksponatami, poznaję je, odkrywam na nowo, bo, bo codziennie jest coś, coś do zobaczenia nowego.
Jeżeli w ogóle coś naprawdę się fantastycznego udało, to ten zespół ludzi, który miał te fantastyczne pomysły, czym wypełnić te mury.
Pracują tutaj ludzie z ogromną pasją.
No, zostałem mnóstwo fantastycznych młodych ludzi, podchodzących z entuzjazmem do tego, co robią.
Ludzie pełni wiary i takiego też optymizmu i chęci dzielenia się tym, co mają i co wiedzą.
Przede wszystkim ja ciągle chłonę energię ludzi, którzy, którzy tu pracują i to jest chyba coś, co, co mnie też osobiście, e, osobiście napędza.
Jest to miejsce, gdzie można samodzielnie doświadczać, samodzielnie poznawać prawa nauki.
To jest bardzo demokratyczna przestrzeń. Tu nie ma kierunków zwiedzania, nie ma żadnego, żadnego drogowskazu, mówiąc tak w wymiarze fizycznym, a w wymiarze symbolicznym czy intelektualnym. Centrum nie kieruje w żadną stronę. Centrum nie mówi, co jest właściwe.
Zobaczysz coś tak ciekawego, że ci się mózg zakręci w drugą stronę.
To miejsce stworzyło dla mnie, jest dla mnie fantastycznym laboratorium osobistego rozwoju. Wymarzonym. Trudno wyobrazić sobie ciekawszą pracę.
Więc to jest mi miejsce bardzo bliskie sercu.
Bardzo ciężko jest tak zupełnie odciąć się od, od Kopernika i mm, zamykając drzwi wejściowe po prostu zacząć inne życie. Nie jest to takie proste.
Bo to jest coś, coś, czego ja czuję się, czuję się częścią. Autentycznie tak mówię, naprawdę tak jest.
Jestem dumny z tego, że tu pracuję, tym bardziej dumny jestem, że mój syn jest też z tego dumny. Nic lepszego nie mogło mnie spotkać w życiu, jak właśnie to.
Zrealizowałem swoje marzenie. Teraz trzeba coś innego zrobić.